Dzisiaj taki troszkę nietypowy zabytek. Chyba dlatego, że tego typu budowle nieczęsto są spotykane na innych terenach. A tutaj w tej części Opolszczyzny, w okolicach Strzelec Opolskich, takich budynków jest kilka. Kościół zbudowany w roku 1666. Jego budowę ukończono 2 lata później, w 68. I znajdował się on przez długie lata w polskiej Nowej Wsi pod Opolem. Dopiero w roku 1960 został on tutaj przeniesiony, a jego remontem zajął się Antoni Piątek, jakiś emerytowany cieśla, który, jak widać, zrobił dobrą robotę. Jedna wieżyczka. Kolejny taki kościółek pokażę Wam jeszcze z Olszowej, z Zimnej Wódki. No i chyba najstarszy ze Strzelec Opolskich. To chyba na tyle. Pozdrawiam wszystkich.